Siema mordy. Dzisiaj przygotowałem dla was filmik podobny do filmu o tajemnicach świata, który bardzo, bardzo wam się spodobał, a mnie to cieszy. Dlatego dzisiaj zajmiemy się teoriami spiskowymi i mam ich tutaj kilka wraz z historią związaną właśnie z daną teorią spiskową. Dlatego już wygodnie się rozsiądź, połóż, załóż słuchawki, zamknij oczy najlepiej i zrelaksuj się, a ja opowiem Ci o tym, co być może dzieje się na świecie. Jako ciekawostkę dodam, że jedną z teorii spiskowych o nazwie teoria spiskowa jest to, że ten termin, czyli teorie spiskowe, został wymyślony przez rząd właśnie po to, żeby tak jakby umniejszać tym teoriom i robić z ludzi yy, szaleńców, z tych, którzy te teorie spiskowe podają dalej. Wiecie, o co chodzi, nie? Także różne matactwa mogą się tam dziać. No więc przejdźmy już do pierwszej teorii. Black Knight Satellite. Kosmiczny strażnik. Historia tajemniczego satelity Black Knight zaczyna się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku, kiedy prasa amerykańska poinformowała, że dwa tajemnicze obiekty krążą po orbicie Ziemi. Jaki w tym problem? Ano taki, że w tamtym czasie nikt nie wystrzelił jeszcze sztucznego satelity. Pierwszy radziecki Sputnik pojawił się dopiero trzy lata później. Od tamtej pory Black Knight stał się jedną z najbardziej fascynujących teorii spiskowych związanych z kosmosem. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku siły powietrzne U S A wykryły dziwny obiekt poruszający się po orbicie polarnej, coś, czego ówczesna technologia nie mogła dokonać. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku Duncan Lunan, naukowiec z Glasgow, zinterpretował sygnały radiowe odbierane przez Ziemię jako komunikat od obcej cywilizacji, sugerując, że Black Knight jest sondą wysłaną trzynaście tysięcy lat temu przez kosmitów z systemu gwiezdnego Epsilon Bootis.
W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku podczas misji S T S osiemdziesiąt osiem astronauci wykonali zdjęcia obiektu przypominającego fragment statku kosmicznego, które NASA później nazwała odpadami kosmicznymi. Mimo to zdjęcia stały się dowodem dla zwolenników teorii, że satelita jest dowodem na kontakt z obcą cywilizacją. Co najdziwniejsze, do dziś Black Knight pozostaje niewyjaśnioną zagadką, czy to kosmiczna sonda, czy po prostu przypadek. Kolejna teoria. Hollow Earth. Tajemnice wewnętrznego świata. Teoria pustej Ziemi wywodzi się z osiemnastego wieku, kiedy Edmund Halley, ten od komety Halleya, zaproponował, że nasza planeta może być pustym globem z kilkoma koncentrycznymi warstwami. Twierdził, że wnętrze Ziemi mogłoby być zamieszkane, a na biegunach istnieją wejścia prowadzące do tego ukrytego świata. W dziewiętnastym wieku teoria ta nabrała rozgłosu dzięki Johnowi Clevesowi Symesowi, który publicznie ogłosił, że zamierza wyruszyć na biegun północny, aby odnaleźć wejście do wnętrza Ziemi. Choć ekspedycja nigdy się nie odbyła, jego idee zainspirowały literaturę, w tym Podróż do wnętrza Ziemi Juliusza Verne'a. Zwolennicy teorii twierdzą, że wewnątrz Ziemi znajduje się kraina zwana Agartą, zamieszkana przez zaawansowaną cywilizację. Według legend Agartha ma swoje słońce i jest źródłem tajemnej wiedzy, do której dostęp mają tylko wybrani. Współcześnie zdjęcia satelitarne i relacje pilotów rzekomo ukazujące otwory na biegunach podsycają teorię, choć nauka jednoznacznie zaprzecza istnieniu pustej Ziemi. Teoria spiskowa numer trzy. Denver International Airport. Podziemne imperium elit. Denver International Airport, jedno z największych lotnisk świata, jest źródłem licznych teorii spiskowych od momentu jego otwarcia w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku.
Jego budowa była pełna kontrowersji, kosztowała o dwa miliardy dolarów więcej niż planowano, a pod kompleksem znajduje się tajemnicza sieć podziemnych tuneli, która zdaniem niektórych jest schronieniem dla światowych elit na wypadek apokalipsy. Jednym z najbardziej zagadkowych elementów lotniska jest sztuka. Na ścianach znajdują się ogromne murale przedstawiające apokaliptyczne wizje świata. Dzieci w narodowych strojach płaczące nad zniszczeniami, żołnierze w maskach gazowych oraz sceny odbudowy ziemi po katastrofie. Oficjalnie mają one promować pokój i nadzieję, ale dla spiskowców są dowodem na plany tajnego rządu światowego. W centrum teorii znajduje się także słynny Blucifer, dziesięciometrowa rzeźba niebieskiego konia z czerwonymi, świecącymi oczami. Rzeźba zyskała mroczną reputację, gdyż jej twórca Luis Jimenez zginął podczas jej tworzenia, gdy jedna z części spadła na niego. Lotnisko ma też kamień węgielny z symbolem masonów i napisem, że obiekt został ufundowany przez New World Airport Commission, organizację, która oficjalnie nie istnieje. Dla zwolenników teorii to dowód na działalność Illuminati, a dla sceptyków jedynie miejsce pełne dziwnego, ale celowo intrygującego designu. Teoria spiskowa numer cztery. Philadelphia Experiment. Niewidzialny statek. Philadelphia Experiment to legenda o tajnym eksperymencie marynarki U S A, rzekomo przeprowadzonym w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku w stoczni w Filadelfii. Celem eksperymentu miało być ukrycie statku U S S Eldridge przed radarami wroga za pomocą pola elektromagnetycznego. Według relacji eksperyment zakończył się katastrofą. Statek zniknął z portu w Filadelfii i pojawił się w Norfolk w Virginii, przebywając setki kilometrów w mgnieniu oka. Kiedy powrócił, marynarze byli w stanie szoku. Niektórzy mieli zniknąć, inni byli wtopieni w kadłub statku.
Choć marynarka U S A zaprzeczyła, że taki eksperyment miał miejsce, historia ta zyskała popularność dzięki Carlosa Allende, który w latach pięćdziesiątych napisał listy opisujące te wydarzenia. Zwolennicy teorii twierdzą, że eksperyment był początkiem badań nad teleportacją i kontrolą czasoprzestrzeni. Dajcie znać, czy wy w komentarzach wierzycie w to, że rządy są w stanie, albo może nie w stanie, tylko że naprawdę już kiedyś i nadal być może pracują właśnie nad teleportacją i kontrolą czasoprzestrzeni. Dajcie, dajcie znać, czy w to wierzycie. A teraz przejdziemy sobie do kolejnej teorii. Zielone dzieci z Woolpit. Tajemniczy przybysze. W dwunastym wieku w wiosce Woolpit w Anglii znaleziono dwójkę dzieci o zielonej skórze, które nie mówiły znanym językiem i odmawiały jedzenia jakiegokolwiek poza fasolą. Dzieci twierdziły, że pochodzą z krainy zwanej Saint, Saint Martin's Land, gdzie niebo zawsze było szare, a słońce nigdy nie świeciło. Po pewnym czasie ich skóra straciła zielonkawy odcień, ale chłopiec zmarł, zanim mógł wyjaśnić więcej. Dziewczynka dorosła, nauczyła się języka angielskiego i opowiedziała, że w jej oczy-, ojczystym świecie była rzeka dzieląca ich krainę od innej, jaśniejszej. Niektórzy sugerują, że dzieci były sierotami o nieznanym pochodzeniu, cierpiącymi na niedobór żelaza, który mógł powodować zieloną barwę skóry. Inni widzą w nich przybyszy z innego wymiaru, ukrytej cywilizacji podziemnej lub kosmitów. Szósta teoria spiskowa. Projekt Montauk. Eksperymenty na umyśle i podróże w czasie. Historia projektu Montauk zaczyna się od tajnych eksperymentów przeprowadzanych w Camp Hero, dawnym ośrodku wojskowym na Long Island w stanie Nowy Jork. Według teorii w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych rząd U S A we współpracy z tajnymi agencjami prowadził tam badania nad kontrolą umysłu, teleportacją, podróżami w czasie i komunikacją z istotami z innych wymiarów.
Pierwsze informacje na temat projektu Montauk wyszły na jaw w książce The Montauk Project – Experiments in Time autorstwa Petersona B. Nicholsa. Nichols twierdził, że był uczestnikiem programu, choć jego wspomnienia były długo zablokowane. Opisywał eksperymenty na ludziach, często porwanych bez ich wiedzy, którym rzekomo wszczepiano urządzenia kontrolujące myśli. W jednej z najbardziej niesamowitych opowieści związanych z Montauk, badacze mieli stworzyć urządzenie, które pozwalało uczestnikom eksperymentów wyobrażać sobie przedmioty i istoty, które następnie materializowały się w rzeczywistości. Nichols wspomina o potworze, który pojawił się w bazie w wyniku jednego z takich eksperymentów. Dodatkowo projekt Montauk miał rzekomo rozwijać technologie teleportacyjne oparte na doświadczeniach z Philadelphia Experiment. Jeden z uczestników, Al Bielek, twierdził, że podróżował w czasie, odwiedzając przyszłość Ziemi i inne światy. Choć wiele z tych teorii, choć wiele z tych historii brzmi fantastycznie, zwolennicy teorii wskazują na tajemniczy charakter bazy oraz jej nagłe zamknięcie jako dowód na istnienie projektu. Teoria spiskowa numer siedem. Tunguska. Kosmiczna eksplozja czy technologia Tesli. W tysiąc dziewięćset ósmym roku nad syberyjską tajgą w rejonie Tunguski doszło do eksplozji, która powaliła drzewa na obszarze ponad dwóch tysięcy kilometrów kwadratowych i wywołała fale sejsmiczne odczuwalne na całym świecie. Oficjalna teoria mówi, że był to wybuch meteorytu, który eksplodował w atmosferze, zanim dotarł do powierzchni Ziemi. Jednak brak krateru uderzeniowego i inne anomalie wzbudziły liczne spekulacje. Jedna z teorii sugeruje, że eksplozja była efektem eksperymentu związanego z technologią opracowaną przez Nikola Teslę. W tym czasie Tesla prowadził badania nad bezprzewodowym przesyłem energii i testował swoje urządzenie, tak zwaną wieżę Wardenclyffe. Zwolennicy tej teorii twierdzą, że Tesla przypadkowo wywołał eksplozję na Syberii, próbując przesłać energię na odległość.
Inna teoria mówi o rozbiciu się obcego statku kosmicznego. Relacje świadków opisują błękitne światło widoczne na niebie przed eksplozją, co niektórzy interpretują jako oznakę technologii pozaziemskiej. Dziwne promieniowanie i anomalie magnetyczne w okolicy Tunguski do dziś przyciągają badaczy i zwolenników teorii spiskowych. Wyspa Oak, tajemniczy skarb templariuszy. Wyspa Oak, położona u wybrzeży Kanady, od wieków jest miejscem poszukiwań ukrytego skarbu. Wszystko zaczęło się w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym roku, kiedy młody chłopiec natknął się na zagłębienie w ziemi. Po kilku metrach wykopów odkryto drewniane platformy oraz znaki sugerujące, że coś zostało tam ukryte celowo. Od tego czasu rozpoczęły się trwające do dziś próby wydobycia skarbu, który rzekomo spoczywa w tak zwanym Money Pit, szybie pełnym pułapek. Podczas kolejnych wykopów znajdowano tajemnicze artefakty, jak kamienne płyty z inskrypcjami, które według interpretacji zawierają wskazówki do miejsca skarbu. Teorie na temat tego, co może być ukryte na wyspie, są liczne. Jedni twierdzą, że to skarb piratów, inni, że artefakty templariuszy, w tym święty Graal lub Arka Przymierza. Istnieją też hipotezy, że Oak skrywa dokumenty kompromitujące światowe elity. Mimo dekad poszukiwań i zaawansowanej technologii, do dziś nie odnaleziono niczego, co definitywnie potwierdziłoby, co kryje się w głębinach wyspy. Czy to naprawdę skarb, czy sprytna mistyfikacja? Teoria spiskowa numer dziewięć, przedostatnia już dzisiaj. The Hum. Tajemnicze buczenie słyszane na całym świecie. The Hum to nazwa nadana tajemniczemu, niskoczęstotliwościowemu dźwiękowi, który od lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku jest zgłaszany przez ludzi na całym świecie. Dźwięk przypomina buczenie silnika diesla lub monotonny, niski ton i jest słyszany przez niektórych w różnych miejscach, od Kanady po Wielką Brytanię i Australię.
Jedna z pierwszych szeroko nagłośnionych spraw dotyczyła miasta Taos w Nowym Meksyku, gdzie w latach dziewięćdziesiątych mieszkańcy zgłaszali nieustanny dźwięk, którego źródła nie udało się ustalić. Teorie dotyczące The Hum są liczne. Od naturalnych rezonansów Ziemi, przez eksperymenty militarne z technologiami niskiej częstotliwości, aż po działania obcych cywilizacji. Naukowcy nie zdołali jednoznacznie wyjaśnić fenomenu. Co ciekawe, dźwięk jest słyszalny tylko przez, przez część populacji, co sugeruje, że może mieć związek z indywidualnymi różnicami w słuchu lub percepcji dźwięku. Mimo licznych badań i hipotez, The Hum pozostaje jednym z najbardziej intrygujących niewyjaśnionych fenomenów akustycznych. I przechodzimy już do dziesiątej, ostatniej dzisiaj teorii spiskowej. Kosmiczne dziecko. Zagadka Borisa Kiprijanowicza. Boris Kiprijanowicz, nazywany kosmicznym dzieckiem, stał się znany w latach dwutysięcznych, gdy jako młody chłopiec z Rosji twierdził, że pochodzi z Marsa. Według relacji jego matki, Boris od najmłodszych lat wykazywał niesamowite zdolności. Mówił pełnymi zdaniami w wieku kilku miesięcy. Rysował skomplikowane obrazy i znał szczegóły naukowe, których nie mógł się nauczyć w tak młodym wieku. Boris twierdził, że w poprzednim życiu był marsjańskim pilotem, który podróżował międzyplanetarnie. Opowiadał o starożytnej cywilizacji Marsa, która zniszczyła się w wyniku wojen i katastrof ekologicznych, oraz o ogromnych piramidach ukrytych pod powierzchnią tej planety. Twierdził też, że Marsjanie byli nieśmiertelni i osiągnęli wysoki poziom technologiczny. Jego opowieści wzbudziły zainteresowanie zarówno mediów, jak i badaczy zjawisk paranormalnych. Choć wielu sceptyków uważa, że Boris był jedynie bardzo inteligentnym dzieckiem z bujną wyobraźnią, inni wskazują na niezwykłą szczegółowość jego opisów i zgodność z niektórymi hipotezami naukowymi dotyczącymi Marsa. Czy Boris rzeczywiście był duszą z innej planety? Czy to kolejny przykład niewytłumaczalnych zdolności ludzkiego umysłu?
I to już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że spodobał wam się ten film. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie i napiszcie komentarz, która z teorii najbardziej wam, najbardziej was zaintrygowała, albo może o której do tej pory nie słyszeliście, czy cokolwiek. Zostawcie swoje przemyślenia w komentarzach, jeśli jeszcze nie śpicie, i dajcie znać, czy chcecie więcej takich filmów. Życzę wam dobrej nocy, miłych snów i do zobaczenia. Cześć!